We are sending out a love message to the world.
Że po prostu stałem sobie tam wtedy na pasa. No, spojrzałem na ciebie, zrobiłaś na mnie no wręcz piorunujące wrażenie. Po prostu, bo chciałem jakoś fajnie zagadać, ale wszystkie teksty mi wyleciały po prostu z głowy. Jestem Mateusz.
Fajnie.
Hania, tak? Dobra, to wiesz co, podaj mi swój numer.
We are sending out a love message to the world.
To po prostu wyleciałem z głowy. Jestem po prostu Mateusz. Jak? Magda? Magda. Powiedziałaś Matka.
We are sending out a love message to the world.
Hej dziewczyny, słuchajcie, potrzebujemy pilnie kobiecej opinii, bo po prostu spotkaliśmy się teraz z taką bardzo dziwną sytuacją, że no musimy poznać kobiecy punkt widzenia. Słuchajcie, to jest tak.
Macie ognie?
Słucham?
Macie ognie?
Nie, nie palimy. Znaczy ja mam ogień, ale w sercu. Ale tak nie wyciągnę tak ogień z serca, bo nie wiem, czy byś była w stanie w ogóle to wyciągnąć, ale mi nie
We are sending out a love message to the world.
Dziewczyny, słuchajcie, tak potrzebuję bardzo pilnej kobiecej opinii, bo po prostu no stała się taka bardzo dziwna, niecodzienna sytuacja, że jestem roztrzęsiony. I to właśnie wspólnego z moją, znaczy już byłą teraz dziewczyną. Słuchajcie, powiedzcie mi tak, może ja tak stanę na środku, że poznacie twoje zdanie i koleżanki. Powiedzcie mi tak, dziewczyny, czy to jest normalne, że
Out a love message to the world.
sorry dziewczyny, tak możemy byście potrafili doradzić temu mojemu kumplowi, Merkowi, bo sytuacja wygląda tak, że poznał jakąś dziewczynę czasami na imprezie i po prostu wiecie, no niby trochę, wiecie, poznali się i tak dalej, teraz ona nagle po tygodniu nieodzywania się go zaprasza na urodziny, nie? No i tak tam się zastanawiam, czy coś kupić, czy nie, jak coś, co takiego kupić. No i ja tak mówię, że no jakieś tam serduszko czy coś, nie, no bo takie wyglądało słodkie, ledwo co się poznali, nie? A to nagle serduszko na to, takie zwariowane zupełnie, nie? Z drugiej strony, no jakąś laurkę czy coś takie sztampowe, nie? Tak się właśnie siedzimy i rozmawiamy, bo to jutro ma koleżanka tam jego urodziny, nie? I tak właśnie chcemy coś tutaj kupić. Misia? I tu, nie wiem.
Nie, no jest, to
No misia... Ale znaczy co, wy byście się cieszyły na misia, czy? Bo ty chyba tak, nie?
We are sending out a love message to the world. A love message to the world. Can you hear the message of love? We are sending out a love message to the world. A love message to the world. Can you hear the message of love? We are sending.